Cześć, witajcie moi drodzy. Pokażę wam, co tutaj się dzieje. Przyjechał blok. Po sprawdzeniu na szczelność tutaj jest szczelny, poklejony elegancko z jednej strony, z drugiej. A było tak w sumie przy okazji, bo głównie pojechał na zrobienie wstawek tutaj pod o-ringi na tulejach. Co tam? Łożyska tutaj oczywiście damy jedne, jak i drugie nowe. Tutaj tak samo. Już są nowe z Faga albo z Timkena, nie pamiętam. Nowa ośka na koło pośrednie, tutaj też oczywiście nowa łożyska. Wał, jak widzicie, po regeneracji. Tutaj jest szyjka zrobiona elegancko. Wał po szlifie zrobiony, wyważony. Tam mamy podnośnik po spawaniu. No i głowicę do trójeczki splanowana, bo była niedawno robiona. I będziemy składać teraz trójeczkę kolejną. Jest jakiś wysyp trójek, także będziemy wiedzieć, co dalej. Na warsztacie co? Teraz Zetorek jest wciągnięty na warsztat. Już jest większość też poskładana. Teraz nie miałem czasu za bardzo robić, bo trochę się pochorowałem. Siedzę teraz bardziej w domu, niżeli robię. Kolega tutaj dosyć dużo poskładał w sumie. Pokrywa jest założona, oleje pozalewane. Tutaj zostały tylko podłoga z jednej i z drugiej. Zbiornik paliwa zarzucić, kabina przykręcona. Kolumna tak samo jest złożona, bo żeby skrzynią w ogóle wyjechać, to musicie sobie rozebrać kolumnę, a później ją poskładać. Troszkę zabawy jest, no ale to tam do ogarnięcia. Tutaj też pospinane, już próbowaliśmy go, jechaliśmy nim. Także coś to z tego <laughs> będzie, a właściwy Zetor będzie. Co tam, podnośnik oczywiście też zarzucony jest. Tutaj jeszcze dotoczymy sworznie, bo jak widzicie, tak to ktoś to sobie tak na sztukę zarzucił, jak jednego gwinsztanga, tak i drugiego tutaj. Marność. No i co, zostało mi podregulować tylko drugi stopień jeszcze do sprzęgła. Drugi stopień do sprzęgła, bo pierwszy wyregulowany. Hamulec skrzyni też tutaj jest wyregulowany. Co tutaj dalej? Jeszcze zostało włącznik do przystawki do napędu zamontować. Tutaj jest wszystko działa, przełącza się. Zobaczymy jeszcze jazdę testową zrobimy, czy tam nic nie wychodzi. Tutaj to tutaj za siłownika, to chciałem wywalić całkowicie klientowi i zarzucić sam orbitrol. To pół serwo wywalić, kolumnę wyrzucić i wstawić orbitrol, ale klient nie chce, nie potrzebuje, więc zostało to, co jest, bez roboty.
Tutaj mamy, co było do tej głowiczki, co głowiczka była na busiku. Mamy akuratnie bloczek zrobiony, wyosiowany, płaszczyzna zrobiona, tuleje nowe, surówka to była po obróbce, roztoczony, przehonowany, on oczywiście jest wymyty. Tutaj no to wiadomo, jest olejek, żeby nam nic nie zardzewiało. Jutro panewki przyjeżdżają, wał idzie nowy, nominał azotowany tyczyński. Nowe zaślepeczki, raz, dwa, tutaj od przodu, od tyłu, się od przodu, tutaj mamy przód, tutaj tył, wszystkie powymieniane. <clears throat> Wał, nowka, jeszcze troszkę z konserwacji jest wyczyszczony, jeszcze tutaj trochę trzeba będzie go podczyścić, bo to wiadomo jeszcze nie jest wszystko, ale na razie jest tak wstępnie wyczyszczony, bo konserwacji trochę było, przygotowany i będziemy lecieć z montażem. No nie wiem, czy wam pokazywałem ostatnio podnośniczek do 80, właściwie do Zetora, który przyjechał na palecie. Zaczynamy się za niego zabierać. Teraz nie było czasu, także teraz powoli wracamy na warsztat z powrotem. Z Zetorkiem będzie jakaś jazda próbna, pewnie wam coś nagram. Pokażę, jak to wszystko wyszło. Co tutaj dalej. Już wam pokazuję, co jeszcze przyjechało. Tutaj przyjechała nam eleczka LKT 81 w turbie. Przyjechała, przyciągnęliśmy ją naszą, właściwie moją renóweczką. Przyciągnęliśmy, bo straciła jazdę. Tak więc będziemy wyjmować silniczek. Wyjmiemy, zrobić mamy hamulce, jazdę. Uszczelka pod głowicą jest dmuchnięta, tak więc głowicę ściągniemy tak samo i będziemy działać. Jeszcze hamulce, także troszkę jest przeczyszczona i wlatuje na drugi przygotowywany warsztat. A tak w międzyczasie jeszcze wleciał nam MF255. Wyjęliśmy silnik w terenie. Co się stało? Uszczelkę dmuchnęło. Wyjęliśmy motor. Był cały w ogóle załadowany. O, tutaj coś się nasypało, ale to nic, bo to dopiero jest tyle, co tam zdemontowane i jedzie do regeneracji. Także tym się nie przejmujcie. Co tutaj pójdzie? Wał na szlif. To jest dosyć taki już nie za piękny. Jeszcze był oryginalny, nominalne panewki miał. Tutaj będziemy musieli to pewnie tulejkę zamówimy, taką specjalną pod simmering. A tutaj co się stało? Już wam pokazuję. Moi drodzy, poczekajcie, zaraz wam przedstawię to.
A więc co się stało? My ściągamy głowicę. Tutaj wychodzą jakieś farflocle. Podejrzewam, że ktoś po prostu nasypał proszku do uszczelniania chłodnic. Tutaj widzicie szpilek nakręcone. Wykręcić jeszcze musimy te szpilki. Zobaczymy, w jakim stanie będzie w ogóle tutaj blok jeszcze pod te gwinty. Niby jest niepęknięty tutaj, ale tutaj nam tuleja oberwało. Jak widzicie, uszczelkę dmuchło. Nie było uszczelki tutaj stąd dotąd. Tuleje zaniżyło i cały był zarajbowany w środku. Zaklejony. Odkręcamy kranik, a tam nam woda nie leci. Wykręcamy kranik całkowicie. A pod kranikiem normalnie załadowany cały blok. Tak więc tak to wygląda. Nie jest nie wiadomo jak wypracowany, trochę wypracowany, ale jeszcze by pochodził, gdyby był zachowany po prostu układ chłodzenia w stanie należytym się. Sprzęgło tutaj w dosyć dobrym stanie było. Co tam sprężarkę, no to musimy uszczelnić. Wtryskiwacze były podobno kiedyś tam robione. Pompa wtryskowa, klient zadecydował, że zostawiamy to. Jak będzie silnik działał, to będzie ta. W sumie tam klient mało używa akurat nie tego ciągnika, także nie za bardzo mu to potrzebne. Głowica do regeneracji, korbowody też damy do regeneracji, wałek rozrządu, no to pomierzyć go na krzywkach i to będzie tyle. Tutaj mamy jeszcze takiego MF-ika 145. Przyjechał na podnośnik. Na podnośnik, to znaczy tłucze się po prostu w każdej praktycznie pozycji. Zdejmiemy podnośnik, zobaczymy, co mu się dzieje. No chyba hamulec jeszcze tam klient zgłaszał, żeby przeglądnąć, sprawdzić. I to by było przy nim na tyle. Także coś Wam jeszcze nagram, będę miał troszkę czasu. To Wam pokażę, co i jak działamy z LKT i z resztą graciarni. Na razie, trzymajcie się, do zobaczenia, drodzy widzowie.